Próbki mikrocementu. Tutaj w pracowni mam przygotowane próbki w odcieniach bieli, pokryte oczywiście lakierem w wersji satynowej i matowej. Kolorystyka zmienia się co roku. Można powiedzieć, że w tym roku będzie obowiązywać kolor bardziej ziemisty, taki ciepły terakotowy brąz. No i oczywiście te kolory, które się pojawiają co roku i są jakby promowane przez różne marki, przez różnych producentów, one się doskonale komponują właśnie z tymi odcieniami z wcześniejszych trendów, właśnie w tonacji kremowych, ciepłych czy bieli. Jeżeli chodzi o próbki, to wiadomo, że jest to podstawowe narzędzie do pracy dla projektanta czy operowanie przez wykonawców w wyborze koloru z inwestorem. Musimy pamiętać, że należy zawsze wykonać dwie próbki, próbkę techniczną bezpośrednio przed realizacją oraz wcześniejszą od producenta.